Witajcie na kanale poświęconym propagowaniu kreatywności. Od pewnego czasu nagrywam na nim filmiki pomagające ją pobudzić. Takie ćwiczenia jak zawarte w filmikach wykorzystuje się głównie w biznesie, agencjach reklamowych oraz jako rozgrzewkę intelektualną przed kreatywnymi projektami. Tekstową wersję ćwiczeń można znaleźć na moim blogu w w w kropka moje wnioski kropka blogspot kropka com. Adres bloga pod filmem. A dziś ćwiczenie polegające na połączeniu rzeczy z dwóch kolumn, z lewej i prawej. I ja mam do połączenia e, sok, kobieta, firma, Biedronka, noworodek, a w drugiej poczta, dach budynku, Dzień Dziecka, kubek herbaty, książka kryminalna. I połączyłam to w ten sposób. Sok z Dniem Dziecka, z jednego i drugiego dzieci się cieszą, kobieta z dachem budynku, ponieważ często w rodzinach bywa tak, że bez kobiet by się dom rozleciał i pewnie bez dachu budynku też mógłby się rozlecieć. Firma z kubkiem herbaty, a to dlatego, że jednym i drugim się człowiek delektuje. Biedronkę z książką kryminalną, tak jakoś obie rzeczy mi się kojarzą z horrorem, a noworodka z pocztą, bo oboje przynoszą nowinę, najczęściej dobrą. Jeśli spodobało Wam się to ćwiczenie, skomentujcie pod filmem. Będę wdzięczna również za udostępnienia oraz łapki w górę. Pokażę to YouTube'owi, że jest duża ilość reakcji pod filmem i on pozwoli mi dotrzeć do większej ilości osób. A jeżeli chcecie, żeby to YouTube pamiętał za Was o tym, że warto codziennie zrobić kreatywne ćwiczenie, wciśnijcie przycisk subskrybuj pod filmem.